tego znajdziesz sobie właściciela z przytulnym domem. Żyłoby ci się znacznie łatwiej. Na pewno ktoś wziąłby takiego kociaka jak ty. Wystarczy, że posiedzisz w widocznym miejscu i będziesz wyglądać na głod...
I będą mnie karmić króliczymi bobkami i śmierdzącą breją? Lepiej już być wolnym wojownikiem. Pieszczochy to tylko zabawki dwunożnych. Jedzą coś, co nawet nie przypomina pożywienia, załatwiają się do pudełka z piaskiem, muszą słuchać się dwunożnych i nie mogą wychodzić ze swoich gniazd, kiedy zechcą. To nie jest życie. Tutaj jesteśmy dzicy i wolni. Chodzimy gdzie chcemy. Nie znasz życia, dopóki nie spróbujesz świeżej myszki. Zjadłeś kiedyś mysz?
Nie, nigdy.
Ach, nigdy nie zrozumiesz. Nie urodziłeś się w dziczy. Trzeba mieć w żyłach krew wojownika lub poczuć na wąsach powiew wiatru. Pieszczoszki nigdy tego nie zrozumieją.
Nieprawda. Ja...
Cii, czuję koty z mojego klanu. Powinieneś stąd iść. Szybko, uciekaj!
Co tu się dzieje?
Błękitna gwiazda.
Nie powinieneś zbliżać się do dwunożnych.
Tak, wiem. Przepraszam, lwie serce.
A to kto?
Nie jest groźny! Nie jest wojownikiem klanów, to tylko domowy kot dwunożnych. To jest Błękitna Gwiazda, przywódczyni klanu. A to Lwie Serce. Jest moim mentorem, szkoli mnie na wojownika.
Dziękuję za przedstawienie nas.
Jak na pieszczocha dobrze walczysz. Obserwowaliśmy was. Zastanawialiśmy się, jak sobie poradzisz, Szarałapo. Odważnie go zaatakowałeś. Usiądźcie! Obydwaj! Dobrze zareagowałeś na ataki Szarej Łapy. Jest od ciebie silniejszy, lecz ty broniłeś się używając głowy. Dzielnie stawiałeś mu czoła. Nigdy nie widziałam takiego pieszczocha. Zastanawiałam się, jak sobie poradzisz poza domem dwunożnych. Często patrolujemy te okolice. Wtedy widuję cię wpatrzonego w las. Widzę, że w końcu zdobyłeś się na odwagę. Jak się zdaje, masz talent do polowania. Dobry wzrok. Gdybyś się tyle nie zastanawiał, złapałbyś ten mysz.
Na, naprawdę? Tak myślisz?
Błękitna Gwiazdo to kot domowy. Nie powinien tutaj polować. Odeślij go szybko do domu.
Odesłać do domu? Przyszedłem tylko upolować mysz. Wystarczy ich dla wszystkich.
Wystarczy dla wszystkich? Nigdy nie wystarcza dla wszystkich. Gdybyś nie żył sobie wygodnie, karmiony przez właścicieli, wiedziałbyś o tym. Więc
Nie zagrażam twojemu klanowi.
Zagrażasz mu, gdy zabierasz nasze jedzenie. W gnieździe dwunożnych masz wszystkiego w bród. Ty polujesz dla zabawy, ale my, aby przetrwać.
Nie myślałem o tym w ten sposób. Przepraszam.
Jesteś niezwykłym kociakiem, rdzawy.
Czy naprawdę tak trudno tu przeżyć?
Nasze terytorium obejmuje tylko część lasu. O wszystko walczymy z innymi klanami. A w tym roku zwierzyna pojawia się później.
Czy wasz klan jest bardzo duży?
Wystarczająco. Nasze ziemie są w stanie nas wyżywić, ale tylko nas.
Wszyscy jesteście wojownikami?
Niektórzy tak, inni są zbyt młodzi lub zbyt starzy, albo zbyt zajęci opieką nad młodymi.
I wszyscy żyjecie?